Siemaneczko, z tej strony Mendi, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Piggy. Tak jest, Piggy rano, ponieważ wszedł chapter dwunasty. Czekaliśmy nim do dwudziestej drugiej chyba trzydzieści i w końcu się doczekaliśmy i mamy chapter dwunasty, tak jest. Jest to naprawdę bardzo smutny chapter i na live zrobiliśmy, i są trzy zakończenia, jest dobre zakończenie, złe zakończenie i prawdziwe zakończenie. Prawdziwego zakończenia jeszcze nie wiadomo jak zrobić. Na dniach będziemy prawdopodobnie wiedzieli, będziemy o to odkrywać, ale zrobiłem dobre zakończenie. Na, na tym odcinku zrobimy sobie złe zakończenie i prawdopodobnie zrobimy sobie nowy odcinek, na którym zrobimy sobie znowu dobre zakończenie. Dobre widzieliśmy na live'ie, jest mega smutne, więc yy, prawdopodobnie zrobimy sobie to też tyle. I co? Zrobimy sobie na początku yy, z, yy, zakończenie złe. I muzykę sobie wyciszyłem, bo nie wiem, czy ma prawa autorskie, czy nie, ale tam jest też muzyka, więc jak będziecie z muzyką grali, to nie będę dużo zdradzał, bo pewnie jeszcze nie, niektórzy spali, rano wchodzą, patrzą, jest chapter, dobra. Wchodzimy sobie, play, naciskamy. Moi koledzy też naciską play, tak, plant, bierzemy plant, naciskacie planta. Dobra, są tu do pomocy, nie, yy, tego. Prosiłem znajomych, żeby po prostu pomogli mi w tym stopniu, żeby nie było problemu z tym, że Piggy będzie nas goniła, ponieważ goni nas tu Piggy i goni nas tu jeszcze jedna postać. Naciskałem playera i oni tu zostaną, a ja zrobię małego trika, żeby na sto procent nie zostać Piggy po prostu. Jak zrobić, żeby na sto procent zostać Piggy? W czasie, gdy macie około dwóch sekund, naciskacie back, przeczekujecie to chwilkę, tak najlepiej przeczekać około czterech pięciu sekund, nie musicie w sumie wbijać od razu. Yy, dobra, wchodzicie wtedy z powrotem i dobra, została wybrana osoba i ona blokuje sobą pana mister P, tak jest, mister P, mister Potato, który po prostu tu jest i nas wita w swoim laboratorium. Tak naprawdę w sumie to jest takie laboratorium troszkę. Zaraz to sprawdzimy, pokażę wam jak to przejść. Yy, poprosiłbym ciebie, Polska, żebyś nie dotykał niczego po prostu, a bardziej fokusował i biegał w kółko na przykład z mister P, dobra? Nadzieję, że tak. Oni tu na czacie będą się ze mną komunikowali jak coś. Yy, dobra. Pokażę wam, co jest jako pierwsza robota do zrobienia. Dobra. Yy, oni tu jest mister P, yy, tu jest George, yy, i tu jest cała plansza ogólnie. Pierwsze co robimy, to jest pierwsze pójście po prostu tutaj. Yy, no najgorsze, że się sfokusował od razu za mną. No trudno. Pierwsze co, bierzemy sobie karcioszkę. Dobra. Ja się schowam. Nie, nie podchodź tak blisko! Trudno, będziemy teraz sami. Okej, jestem. Trudno, to będziemy teraz sami. Mam nadzieję, że samemu też się uda. Trudno, myślałem, że to pójdzie trochę ten. Yy, dobra. Piggy się obudziła, Piggy będzie mi blokować. Nie, wy tak łatwo nie będziecie mieli, ja mam tylko to na potrzeby, no, tego odcinka tak naprawdę. Yy, po prostu, żeby to wszystko ładnie zrobić, ponieważ mapa jest naprawdę ciężka. Ogarnięcie tego samemu, zobaczycie, że nie jest proste. Tu mamy złoty kluczyk. Mm, złoty kluczyk jest mega ważny, dobra. Dlaczego? Zaraz wam pokażę. Złoty kluczyk potrzebny jest wam tutaj. Ym, dobra, bierzecie sobie to, otwieracie to złotym kluczykiem.
I bierzecie planka. Nie wiem, nie wiem, gdzie jest mister P, ale dobrze... O kurczę. Dobra. Eee, dobra, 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 uciekamy, uciekamy, uciekamy. No samo to, że ten mister P was goni i on jeszcze potrafi strzelać, to jest po prostu utrudnienie bardzo duże. Mamy fioletowy. Fioletowy zupełnie nie jest nam potrzebny. Względem tego, że fioletowy nie jest nam potrzebny, bo jest do broni. Eee, młoteczkiem udało się. Pan Potato nie ma szans. Wchodzimy sobie tutaj i tak, mamy. Niekiedy czerwony kluczyk jeszcze, ale to teraz powiem, o do czego czerwony kluczyk, ponieważ jest taka małe oszustwo. W większości tam, gdzie jesteśmy, tam robimy większość rzeczy. W jednym momencie jest malutkie oszustwo, do którego zaraz dojdziemy i to wam powiem. Dobra. Zielonym, yy, z tym eliksirkiem biegniecie sobie na drugą stronę. I biegniecie sobie do czerwonego, wracacie. Zobaczcie, dwie minuty zajęło mi zrobienie pierwszego pomieszczenia. A to nie wszystko, bo jeszcze jest drugie pomieszczenie. Dobra, wchodzimy sobie tu. Niekiedy tu leży czerwony kluczyk, tutaj, na stole, a tu leży zielona karta. Dlaczego czerwony kluczyk? Jeżeli ktoś bierze czerwony kluczyk, trzeba wziąć trzy osoby tutaj, dwie. Jedna bierze zieloną kartę, yy, gdzie trzeba przyjść tutaj. Tu trzeba przyjść zieloną kartą yy, i czerwony kluczyk, zaraz wam pokażę, gdzie jest potrzebny. On tu też się respi, tutaj też się respi, albo respi się tam. I czerwony kluczyk jest potrzebny tutaj. Wchodzicie z czerwonym kluczykiem tutaj, tu macie, yy, macie tutaj baterię. O kurczę, tu jest ten. I dobra. Yy, najgorsze jest to, że nie wiem, gdzie jest teraz niebieski. Niebieski jest tu. Niebieski też jest mega potrzebny. O kurczę, dobra. Yy, dobra, niebieski jest mega potrzebny. Dlaczego? Tutaj jest mega niepotrzebny niebieski. Musicie bardzo uważać na pana P, bo on tu lubi ganiać, a czemu trzeba czerwony? Zawsze tu jest bateria. Zawsze tu jest bateria po prostu. Dobra. mister P oszalał, dobra, mister Pan Potato. Okej, uciekamy. No i dobra, jeżeli macie już dwa eliksirki, to już jesteście na dobrej drodze. Ale zobaczcie, trzy minuty zajęło mi złapanie dwóch eliksirów. Trzy minuty. A to jeszcze nie wszystko. Myślicie, że o dobra, dam T N T, to jeszcze nie wszystko. Dobra, dajemy teraz to tutaj. I... o kurczę, dobra. Tyry, ty, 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 ty. Dobra, pistolet. Zobaczcie, tak strzela do nas taką wiązką. Jak to się obejdzie tego? Trzeba stanąć za filarkiem. Dobra, mamy. Dajemy teraz dynam-, dynamite. Dynamite. Dobra, trzeba stanąć i mamy dynamite. Dobra. Uciekacie i rozpicie się z nowym pomieszczeniem. Nowe pomieszczenia są, każde pomieszczenie jest to inny chapter. Tu już się zaczyna fajna muzyka. I co jakiś czas teleportuje nam się piggy, które musimy też uważać, żeby nas nie zabiło. Dobra. Yy, tutaj jest ten. Okej, tutaj proszę nie blokuj mnie. Dobra, odejdź, pięknie. Yy, z pochodnią musicie iść tutaj. Blokuj, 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 pięknie, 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 dobra. Pochodnią stajecie tutaj. O kurczę.
Dobra, udało się. Pochodnie, słuchajcie, tutaj macie biały kluczyk. Do czego biały kluczyk? Już wam pokazuję, do czego jest biały kluczyk. Biały kluczyk jest do tego pomieszczenia, w którym trzeba zrobić, tutaj, patrzcie, tu. I tu macie monetkę. No nie! Dobra, zrobimy to z powrotem, powtórzymy. I widzimy się z powrotem, no nie sądziłem, że mnie zabije. Dobra, wracamy znowu do miejsca po wysadzeniu i zaczynamy. No wtedy coś się stało złego po prostu, że mi się nie udało. Dobra, teraz tu pochodni nie ma. Yy, prosiłbym ciebie, Nekron, żebyś ten yy, latał z pigiaczem dookoła. Znaczy nie z pigiaczem, tylko z mister P. Dookoła tego planszy, to będzie git. Uważaj tylko na te, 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 te teleportują. O kurczę. To się stało jednak. Dobra, spokojnie, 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 ja go wykiwam. Okej, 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 okej. Już się nie teleportują. Dobra, dobra, nic się nie stało, nic się nie stało, nic się nie stało, już to robię. Mam nadzieję, że teraz się uda i zobaczcie. Teraz się udało na spokojnie. Okej, bierzemy. O, okej, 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 okej. Dobra, dobra, mam, patrzcie, on tutaj jest. Możecie go tak robić właśnie tymi slalomami, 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 dobra. Slalomami, dobra, lecimy. Tu musicie uważać, to się pojawia co jakiś czas. Trzeba dać dwie monety. Jedna, a druga już wam pokazuję, gdzie jest. Tu się w ogóle położenie prawie, że nigdy tego nie zmienia. Dobra, pan P chyba się zbugował. To jest super, że pan P się zbugował. Yy, lecimy teraz po monetkę, która jest tutaj. Dobra, pan P się zbugował, więc idealnie. Gdy macie monetkę, idziecie dać ją do automatu. Yy, dajecie automat tutaj. W ogóle tutaj, jeżeli was to wejdzie, to się zatrzymujecie i wtedy już na pewno giniecie. Nie ma możliwości. Macie młoteczek, z młoteczkiem lecicie po zdjęcie pani Potato, które musicie dać yy, panu P. I zaraz pokażę, jak to musicie dać, bo to na pewno nie ogarniecie tego na początku. Bierzecie sobie i macie. Jak wygląda? Macie zdjęcie pani mister Potato i to jest właśnie to zdjęcie, które trzeba dać P. Dlaczego? Zaraz wam wytłumaczę, jaki to w zasadzie działa. I to gierka jest naprawdę długa. Zobaczcie, pięć minut, a ja mam dopiero zdjęcia. To robiliśmy we dwóch. Pierwszy był chyba troszeczkę dłużej mi to zajęło, bo robiłem wszystko sam. Teraz no zginąłem, to robiłem ten początek od nowa. I mamy to zdjęcie. Jak to zdjęcie dać? Na live kombinowaliśmy w różne sposoby, chyba za trzecim razem się udało. Yy, dobra, no i proszę odejdź mi od, od tego wszystkiego. I co trzeba zrobić? Po prostu bierzecie w ręce w łapę i wchodzicie w pana Potato. I dalicie mu to. I dostał, dostał zdjęcie i wszystko teraz się zaczyna. Teraz jest muzyka ogólnie i możecie sobie teraz posłuchać. Znaczy pogląd, zobaczyć, przeczytać, co tu jest. Ja specjalnie się odsunę. I że w szpitalu, że musimy, on chce po prostu naszej pomocy. I idziemy zobaczyć bad ending teraz. Czyli bad ending. Zaraz przekonacie się, o co chodzi, bo jest dobre, dobre zakończenie i złe zakończenie. Zobaczymy sobie złe zakończenie, dobre zakończenie. W sumie zobaczymy, może też sobie zobaczymy. Jeśli będziecie oglądać do końca, to zobaczymy też. Może zrobimy wam dobre i złe zakończenie.
Czy dobre? Nie wiem, zobaczymy. Złe zakończenie, bo dużo ludzi po prostu chciało złe zakończenie. Może zrobimy sobie jeszcze też dobre zakończenie. Mamy George'a i mamy mister P. Sprawdzimy, o co tu chodzi. George. I teraz będzie najgorszy wybór przez wszystkim. Trzeba będzie wybrać. Trzeba będzie wybrać. I czemu tutaj? Dobra, tutaj jest. Okej. I teraz to się zaczyna. Dobra, jestem trochę ciszej. Dobra. Oni chcą do Zizi i Pony iść. Zobaczyć, czy sobie poradzili. George chce wyjść i zobaczyć, czy Zizi i Pony sobie poradzili z wojskowymi. mister P chce pomocy. I co tu teraz zrobić? Czy wybrać George'a? Czy wybrać mister P? Od razu wam powiem, to jest dobre zakończenie. Jakie jest prawdziwe zakończenie i nikt jeszcze tego nie odkrył. A ja powiedziałem, że będzie to złe zakończenie, więc idziemy do mister P. A jeżeli chcecie odcineczek ze złym zakończeniem, znaczy dobrym zakończeniem, zostawcie tutaj tyle lajków, ile tylko możecie i będzie też złe zakończenie. Znaczy dobre zakończenie. A prawdziwe też sobie może nagramy. Dobra, mister P. Idziemy zobaczyć, co ty masz nam do zaoferowania. I jak to się zakończy. Bad ending. mister P. Musimy stąd uciekać. Chodź za mną. Nie! To było oszustwo! I mamy koniec. Ja wam dziękuję za wszystko. Odbijcie sobie do końca. To jest ostatni moment. Ja nie przeszkadzam. Na razie. Pamiętajcie, sub, like, dzwoneczek i oglądajcie sobie cały ten filmik do końca, ja wam nie przeszkadzam.
No i tak się kończy Piggy. To koniec Piggy. Dziękuję wam za wszystko. Mam nadzieję, że zostawiliście suba, lajka. Dziękuję, że byliście na live'ie. Bo to jest naprawdę coś niewiarygodnego, ile was było na Piggy, co u mnie się nigdy na kanale nie przyjmowało. Na razie. Trzymajcie się.